Dzień dobry Państwu, Zofia Filipiak, Stowarzyszenie STOPZET. Witam bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Nic się tutaj nie działo u nas na naszym kanale, ale komplikacje naszego życia nam bardzo skutecznie to utrudniają. Dlatego tak długie milczenie. Dzisiejsze nagranie nosi tytuł Wyklęci, trędowaci XXI wieku. Jest to bardzo adekwatny tytuł do sytuacji, w jakiej się obecnie znaleźliśmy. Zanim przejdę do tego, co zamierzamy robić dalej z tą sytuacją, dwa zdania dla przypomnienia dla tych, którzy po raz pierwszy wejdą na nasz kanał. Czym zajmuje się nasze stowarzyszenie? Otóż zajmujemy się, proszę Państwa, tematem, o którym rządzący, wszyscy politycy, różne instytucje rządowe, a także wszystkie media, praktycznie też niezależne, z małymi wyjątkami oczywiście, youtuberzy, wszyscy komentatorzy życia politycznego, społecznego w social mediach, wszystkie grupy, organizacje, stowarzyszenia wolnościowe nie chcą mówić. Nie może im nigdy przejść przez usta Stowarzyszenie STOPZET, chociaż wiedzą o nas. A powstało tych grup, proszę Państwa, zwłaszcza w kontekście tych ostatnich zawirowań 2 lat, naprawdę bardzo dużo. Ale wszyscy oni nie chcą o nas słyszeć i nie mieć z nami nic wspólnego. Jesteśmy tak naprawdę traktowani jak autentyczni trędowaci i wyklęci dosłownie XXI wieku. A tematem tym, proszę Państwa, jest oczywiście kontrola umysłu i związane z tym nękanie elektroniczne. A w zasadzie to są naprawdę niewyobrażalne tortury. To jest swoiste piekło na ziemi, to przez co przechodzimy. I wszystkie te osoby, które zgłaszają się do naszego stowarzyszenia, to jest to piekło na ziemi, to jest najwłaściwsze określenie. A te tortury to głównie elektroniczna kontrola neuronalna, zmieniająca nasze myśli, emocje, zachowania, wpływająca też na postrzeganie, percepcję, ale także ataki zdalną energią skierowaną na całe ciało, a nawet na poszczególne nerwy. Jest to bardzo precyzyjnie też zorganizowany gangstalking z wykorzystaniem stalkerów, często z naszego otoczenia, najbliższego nawet. I blokada wszelkich urządzeń elektronicznych, komputerów, telefonów, kont bankowych, etc., etc.
A nikt, tak jak wspomniałam, żadne media, poza maleńkimi wyjątkami, tutaj oczywiście chlubnym wyjątkiem jest NTV, Centrum Edukacyjne Polska, Rafała Mosakowskiego, także Studio VTV, Rachela Michela, też dołączył, ostatnio dołącza CW24, Maciej Maciak z Włocławka, a pozostałe grupy, które mają naprawdę wielką oglądalność, nie chcą o nas słyszeć, czasami coś tam obiecują, ale najczęściej uciekają i nigdy na swoich kanałach tego tematu nie poruszają. I przez cały ten czas zawirowań, lockdownów, protestów, konferencji też uczestniczyłam w wielu wydarzeniach i wszystkie te grupy wolnościowe, antysystemowe cały czas zamykały się na nas. Wolą nas i naszego cierpienia po prostu nie dostrzegać. Taka jest smutna konstatacja ofiar, które się zadeklarowały, że mają tego typu problem. Nie tylko w Polsce, jest tych grup na świecie całe mnóstwo, ponieważ jest to problem globalny. Dlaczego globalny, to widzimy teraz poprzez te wszystkie ostatnie właśnie sytuacje związane ze przymusowymi szczepieniami. Dlatego chcę przygotować taką listę wszystkich instytucji rządowych, państwowych, ale też organizacji, osób, grup wolnościowych, do których się zwracałam, czasami bezpośrednio, wprost, czasami drogą mailową, czy jeszcze w inny sposób. Bo nie może być tak, proszę Państwa, że najważniejszy problem społeczny, który dotyka tych wszystkich grup, jest zamiatany, chowany pod dywan. A na ustach są, jak słyszymy, same szczytne hasła o patriotyzmie, o Bogu, honorze, solidarności, a człowiek torturowany obok niezauważany. Jest to bardzo smutne, bardzo smutne, bardzo przykre. Pogrąża to wiele ofiar. I dlatego taka lista może spowodować jakąś refleksję u tych osób, może jakieś otwarcie się na to, że jest coś nie tak z tym naszym społeczeństwem, nawet tym alternatywnym. Obserwuję właśnie od dłuższego czasu te wszystkie grupy i one się organizują bardzo dobrze, mają zaplecza prawne, medialne, medyczne. I obok grupa zadeklarowanych ofiar kontroli umysłu i elektronicznych tortur jest pozostawiona sama sobie, bez żadnego wsparcia.
My nie mamy prawników, ani adwokatów, kancelarii, laboratoriów do badań. Jesteśmy zdani tylko i wyłącznie na siebie. A zakładając to stowarzyszenie, wiedzieliśmy, że ten problem będzie dotyczył wszystkich wkrótce i tak się stało. I teraz takie odwracanie się jeszcze dodatkowe od nas jest dla nas całkowicie niezrozumiałe i mamy nadzieję, że tak jak powiedziałam, pobudzi to do refleksji, do otworzenia się i nie po to będziemy mówić o tych osobach, o tych grupach, żeby kogokolwiek napiętnować, ale właśnie po to, żeby pobudzić do refleksji, otworzyć ich serca, ich umysły, że strach tutaj w niczym nie pomoże, wręcz przeciwnie, bo my wiemy, że tylko pójście na całość, otwarcie się, pokazanie światu, że jesteśmy i jest problem, jest bardzo poważny problem, może to w jakiś sposób zastopować. Nie ma, uważam, innej drogi. I wybraliśmy taką drogę, zdając sobie sprawę, że będzie trudno, ciężko, jest ciężko, ale też wiemy, że tylko w ten sposób możemy cokolwiek zmienić i też w wielu wypadkach to pomaga. Jeżeli wyzbywamy się strachu, mówimy otwarcie i jak najbardziej publicznie, czego doświadczamy, pewne rzeczy się jakby wycofują, eliminują jednak. Bo ja uważam osobiście, że oczywiście Bóg pomaga, ale odważnym i trzeba coś robić, a nie tylko mówić o tym Bogu, o honorze i same puste deklaracje składać, a swoimi czynami nie popierając tych swoich słów, nie zajdzie się daleko. Bulwersuje nas też to, że różni youtuberzy kręcą przeróżne filmiki o nowoczesnych technologiach, także do kontroli umysłu. I często nawet korzystają z naszej strony, z naszych wpisów, ale ani słowa nigdy, że jest taka grupa, już jest autentyczna i że ten temat już jest, a nie dopiero będzie. A tak to wszystko jest przedstawiane, jakby to naprawdę miało być, no może za 50, 100 lat, a może za milion. Nie, proszę Państwa, niektórzy piszą książki o tym, że się zbliża jakiś reset, że ludzie będą podłączani, chipowani, ale też nikt nie mówi, że to już jest. I to jest dla nas całkowicie niezrozumiałe. Dla mnie osobiście jest to niezrozumiałe. Zastanawiam się, jaki jest schemat, bo zdarza się też tak, że początkowo te osoby czy jakieś grupy jakby są otwarte, a po jakimś czasie już jest jakby zwrot o 180 stopni. To jest, można tutaj mieć różne, wyciągać różne wnioski, jak to się dzieje. Pewnie niektórzy dostają jakieś sygnały wprost, może jakieś ostrzeżenia, ale też bardzo możliwe jest, że w niektórych przypadkach odbywa się to też na zasadzie impulsów domózgowych. Ponieważ rozmawiając z wieloma już osobami z różnych grup społecznych, także profesorami, doktorami różnych specjalizacji czy inżynierami, często mi potwierdzają, że oni znają problem, wiedzą, sami nawet doświadczają pewnych sugestii, że ich mózg jest kontrolowany, tak, ale dalej milczą i nie aktywizują się, nie uruchamiają się, nie konfrontują się z nami, nie oferują współpracy. I to jest takie właśnie niezrozumiałe, że czekają, aż jakaś grupka właśnie takich ofiar coś dla nich wszystkich wywalczy. Nie, proszę Państwa, tak się nie zadzieje. Musimy się razem łączyć i współpracować, żeby zmienić tą sytuację. Jest to możliwe, nawet teraz, bo im więcej będzie osób mówiło o tym, popierało nas, przebudzimy, pokazując przykłady, że to już istnieje, że nie ma co czekać, że musimy naprawdę zacząć już bardzo otwarcie walczyć. I dlatego, Szanowni Państwo, taka totalna zmowa milczenia, chcę jeszcze tutaj podkreślić na koniec, bardzo, bardzo pogrąża jeszcze bardziej wiele ofiar psychicznie, którzy trafiają w ręce swoich oprawców, psychiatrów niestety. I to jest bardzo przykre dla nas do zaakceptowania. Dla wszystkich ofiar jest to bardzo przykre, kiedy słyszą, że mówi się o Norymberdze 2.0, ale bez ofiar najbardziej okrutnych metod torturowania i nie od roku czy 2 lat, ale od dekad. Czyli ten problem w Polsce istnieje od bardzo dawna. Część tych lekarzy, naukowców i innych osób z różnych specjalizacji wie o tym doskonale i to pokazuje, że to społeczeństwo polskie w dużej mierze, naprawdę w dużej mierze jest zorientowane. Widzimy to też przez to osaczanie nas.
I dzisiaj nie możemy też każdego, kto w jakiś sposób reaguje dziwny na nas, też podejrzewać, że on jest jakimś świadomym stalkerem, bo z moich obserwacji wynika, że jest cała rzesza ludzi zaczipowana, podłączona już do tego systemu, więc mogą reagować jakoś spontanicznie, bez świadomości. I to też obserwuję, obserwowałam nawet w najbliższym otoczeniu, ale jest naprawdę spora rzesza ludzi, która została kupiona, zwerbowana do prześladowania drugiej osoby. I to jest bardzo przykre i z tym musimy walczyć w swoich, też w najbliższym otoczeniu, obserwować te osoby i mówić publicznie, wymieniać te nazwiska, nie bać się, po prostu się nie bać. Wyzbycie strachu otwiera nowe drzwi, nowe możliwości. Dlatego też powstanie taka lista, tak jak powiedziałam, nie do napiętnowania kogokolwiek, tylko do pobudzenia do refleksji. Poza tym będziemy też kontynuować nagrania z ofiarami, bo się zgłaszają cały czas, opowiadają swoje naprawdę dramatyczne historie też sprzed wielu lat, a nawet dekad. Przygotujemy też takie krótkie, poglądowe materiały na temat tych różnych metod nękania elektronicznego, bo tych metod jest naprawdę wiele i także na temat gangstalkingu, jak on wygląda, jak jest przygotowany psychologicznie, jak są typowane te ofiary. To tak pokrótce, co będzie się dalej działo. Mam nadzieję, że to się uda. To na razie tyle, proszę Państwa, ale też jest parę takich, a właściwie jeden taki chlubny przypadek. Odważny pan profesor, który wymienia nasze stowarzyszenie, to też będziemy o takich osobach mówić. Na razie dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu.